Cześć, z tej strony Lucky. W dzisiejszym odcinku jest ze mną
Aliaś, cześć.
i w dzisiejszym odcinku, jeszcze raz powiem, będziemy oglądać aktualizację. Więc zaczynajmy.
Przez ostatni czas będziemy nagrywać serial, więc czekajcie cierpliwie, aż wrzucimy go na kanał.
Dobrze, to ja wam przeczytam, na czym to polega. To jeszcze nie koniec zimy. Witaj, mamy nadzieję, że świetnie się bawiłaś, świętując Nowy Rok. Jesteśmy nas niesamowicie podekscytowani zbliżającymi się dwunastoma miesiącami, ale na razie powsp- powspominajmy nasz fantastyczny zimowy festiwal. I pierwsza aktywność. Zmieniaj aktywności, by zdobyć pominięte gorące pozdrowienia. W tym tygodniu masz możliwość zdobycia gorących pozdrowień, które cię, które być może w grudniu ci umknęły. Sprytny Aurorus wymyślił sposób na cofanie się w czasie. Udaj się do Aurorusa, którego znajdziesz przy chatce pani Holsworth, by zmienić godzinę. Czyli da się zmienić godzinę. Star Stable. To działanie nie jest zbyt precyzyjne, więc trafisz do losowego momentu ostatnich tygodni wydarzenia zimowego. Gdy wykonasz już wszystkie dostępne aktywności, możesz się wylogować, a następnie zalogować ponownie, by zresetować czas. Znów trafisz do teraźniejszości i zobaczysz standardową rotację aktywności. Możesz zmieniać godzinę tyle razy, ile tylko potrzebujesz. Teraz idziemy do chatki pani Holsworth zobaczyć i porozmawiać z Aurorusem, by zmienić aktywności. Dobra. Co ty myślisz, Alia?
Myślę, że to jest przydatne, no ale no każdy myśli coś innego, więc trudno powiedzieć. No.
Patrzcie, co zauważyłam. Teraz mów. Kurczę, dodali znów konie na tamtych miejsce.
Jakie piękne.
No, Alia. Szykują się zakupy.
Kto
Dobrze, jesteśmy na miejscu. I tutaj możemy porozmawiać z Aurorusem koło chatki pani Holsworth. Dobrze. Chodźcie, chodźcie wszyscy. I zakręćcie koło fortuny zorzy polarnej. Zmęczyły cię bieżące aktywności? Przegapiłaś jeden dzień i chcesz wrócić? Nie możesz znaleźć gorących pozdrowień? Pozwól, że zamienię twoje obecne aktywności na trzy losowe.
Możesz tutaj zmieniać aktywności tak często, jak tylko masz na to ochotę. Tutaj możesz otrzymać losowo zorze polane z aktywnościami. Zorze zmieniają się tylko dla Ciebie. Dzięki temu możesz zbierać gorące pozdrowienia i zobaczyć aktywności, które przegapiłaś tą zi- przegapiłaś zimą, przepraszam. Za każdą aktywność możesz codziennie otrzymać jedno gorące pozdrowienie, no czyli mniej niż regularnie. Jeśli wybierzesz tę opcję, zorza nie będzie już się automatycznie zmieniać co godzinę do końca Twojej sesji gry. Wyloguj się, a następnie zaloguj się ponownie, by zorza zsynchronizowała się innym, z innymi graczami. Ja na razie, i tutaj trzeba sobie nacisnąć, żeby zmieniać, a tutaj jeśli nie chcesz. Czyli na tym polega ta aktualizacja z Aurorem. Ale pamiętajcie o tym, że wy tak jakby też chyba się trochę zamieniacie w czasie, więc musicie wyjść i wejść, żeby z daną osobą się spotkać. Teraz na koniec ważne rzeczy, które musicie wiedzieć. Kiedy zmienicie y, tę aurę, aurę i zmienicie czas, musicie wyjść i wejść, żeby zresetować go i żeby się spotkać z kimś, z kim chcecie. Drugie, uwaga, to jest ostatni tydzień zimy. Konie Achałtekińskiej i Marwari będą przecenione jeszcze tylko przez tydzień. Achałtekiński generacji trzeciej kosztuje teraz pięćset pięćdziesiąt trzy starcoinsy. Dobrze słyszeliście, pięćset pięćdziesiąt trzy starcoinsy. A Marwari tej samej generacji siedemset sześćdziesiąt starcoinsów. Tak, Marwari siedemset sześćdziesiąt starcoinsów. Kupujcie, zanim się skończy to. Jeszcze został tylko tydzień zimy i tydzień przecen. W następnym tygodniu, co się odbędzie, za jaka aktualizacja? Macie trochę spoile- spoilerów. Jak nie chcecie się dowiedzieć i chcecie mieć niespodziankę, wyłączajcie już lepiej ten film. trzy, dwa, jeden. W następnym tygodniu Mark był jeźdźcem olimpijskim. Mark jeździec olimpijski, przepraszam, pojawi się w stajni Jorvik, by zorganizować nowy wyścig. Wspaniałego tygodnia. Uściski od zespołu Star Stable. Na tym byśmy już skończyli. Pożegnaj się, Alia.
To pa pa!
Pa, pa, do następnego odcinku. I jeszcze jedna rzecz. Dodali tapety do zdjęć zimowych, które znajdziemy chyba w zimowej wiosce. Więc pa, pa!